Hejka, witajcie kochani, z tej strony Alicja. Widzimy się już w trzeciej, ostatniej myślę, że części ze szkoły. Idziemy zebrać pieniądze i budujemy górę. A, i pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału oraz lajkowaniu. Będzie mi wtedy bardzo, ale to bardzo miło. A my zaczynamy budowanie. Okej. Okej. Ale to drogie. Trzy tysiące zaraz wydałam. Ponad. Tu pięć. Ojej. Ojej. To mnie na nic nie stać. To będzie zaraz. Mam nadzieję, że to szybko skończę i później sobie tak obejrzymy tą szkołę. Mamy pięćdziesiąt pięć sekund nagrywania i już mam zbudowane, ojej, tyle na górze. Tyle, tyle. To jest yy, dużo. Bardzo, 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 bardzo dużo. I mamy tylko teraz czterdzieści złotych. Super. Spadamy. O, tu jeszcze są światła. Za tysiąc pięćset. Ojej. I będę miała wszystko skończone. Chyba, bo tam principal skończyłam. To mogłam go nie, nie kończyć. To bym miała więcej pieniędzy może. Na wykończenie góry. Kupujemy lights i idziemy na górę. Okej, kupujemy tutaj. Tutaj. Ile to? dwieście. Muszę uważać, żeby nie wydać... Te... Aha, dobra. Chciałam powiedzieć, muszę uważać, żeby nie wydać szybko moich sześćset tysięcy. I co zrobiłam? Wydałam je na raz. Dobra. Budujemy dalej. To może dzisiaj to jeszcze skończę, bo nie wiem, czy nie będę musiała to jutro znowu, bo już mnie tak męczy granie w to, w jedną i tą samą grę, że mi się już nie chce grać. Ale gra jest bardzo, bardzo fajna. I ten twórca ma też jeszcze fajniejszą grę, ten park, który nagrywałam kilka miesięcy temu. Też ma ten kanał. On był też na Podobał. sześć tysięcy. Super. On mi się mega podobał i nie grałam, więc bardzo chętnie chciałam jeszcze w niego pograć. Ale nie wiem, czy mi się będzie chciało po tym, bo mi chyba te ikony już zbrzydną. Przestań. Mamy tylko cztery tysiące i chyba zobaczymy się za chwilę, jak będę miała więcej, bo to jest za mało i nie wystarczy. Także widzimy się za chwilę. Okej, mam już osiemnaście tysięcy. Myślę, że w końcu skończę ten głupi Tycoon. Ale jeszcze chyba będę musiała dach i taki zegar. Tutaj najmniejsza liczba to dwieście. A największa, nie wiem. Nie, to nie skończę nigdy, to nawet mi nie wystarczy na tą salę. Tak. Ile mi zostało? Zobaczmy, trzy tysiące? Nie, dwanaście. Ej, no to dużo mi zostało, to może to tutaj skończę. Mhm. Super po prostu. A pani czego uczy? Też matematyki? Dobra, dobra, dobra. Mamy. Mamy sześć tysięcy, ale jeszcze zostało nam dużo sal. No, sporo. Nie, to jest kolejna sala do nauki, na którą mnie pewnie stać nie będzie. Nie wiem, ja mam, jeszcze mam tysiąc. Nigdy w życiu wracam się na dół. Najgorsze jest to, że tutaj nie zrobili tak, że... Że co? Teacher, trzy tysiące? Trzy? Eee...
Trzy części drinki.
Mm.
Polisz to. Nie będę tej butelki lizał.
Okej. Jeszcze sześć brakuje mi. I już w tych pokojach zostało. Okay. Te dwa pokoje i jeszcze tam jest za, że co? Za sto tysięcy to ja nigdy tyle nie uzbieram. Za sto tysięcy to chyba, to chyba będę musiała sobie za Robux, Robuxy kupić najpierw. Nie.
Zostaw mnie. Chyba ma nie zrozumie mnie, ale dobra. W spokoju. O, K, O, I. Zostaw mnie w S P O K O I U. Będę jej tym spamić. Mhm. Zostaw. W spokoju. Napisała ok. Dobra. Myślę, że mnie... Myślałam, że mam trzysta tysięcy, ale to tylko trzydzieści. Ja. Idziemy na górę dokończyć. Okej, teraz powinno mi... A, bo tu jeszcze mam. Uuu, biblioteczka. Tanie jak tysiąc pięćset trzy kompu- dwa komputery i krzesła i stół. Taniuszka, jak stół z tysiąc złotych. Kosztował w prawdziwym życiu chyba. Nie no, może nie. Teraz idziemy tu, bo jeszcze tu mamy dokończymy coś. A co tu dokończymy?
Okej. Budujemy dalej. I ostatni rzecz w tym jest, chyba już mamy wszystko. Teraz sprawdzam. Tak. Jeszcze tylko to. To, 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 to coś. To kółko jedno. I jeszcze będzie drugie kółko, pewnie za trzysta. Ja tego nie skończę. Ciekawa jestem, ile kosztuje hmm. O. O nie, tyle to ja nie mam. A to ile mnie kosztowało, bo już zapomniałam. Cancel. trzydzieści pięć. To mało było. A pięć ile? Nie stać mnie. Robuxy mi się skończyły. Miałam sto piętnaście właśnie. Nie, miałam sto trzydzieści chyba. Muszę sobie doładować z trzydzieści. Bo nie mam chyba więcej pieniędzy na Robuxy. <laughs> Robuxy są drogie. Bardzo mało się zbiera tych pieniędzy, więc chyba zobaczymy się, jak będę miała już te sto tysięcy, bo nie wiem, kiedy to będzie. A chciałabym w tej części już skończyć tą szkołę, więc widzimy się, jak będę miała te sto tysięcy, bo jest już dziesięć minut i zaraz kończymy. I chciałam to w tej części, więc widzimy się, jak będę miała te sto tysięcy, chociaż to jest chyba niemożliwe. Także no, widzimy się zaraz. Uwaga, proszę Państwa, jest sto tysięcy! Ale nie subskryba. E, uważajcie. To się nic nie stanie. Mm. Bo jak na razie mamy siedem. dwieście siedem. No zostaw mnie. Zostaw. Zostaw mnie w spokoju. Eee, widzowie, nie uwierzycie w to. Jakimś cudem zlagowało mi się i mam dziewięćdziesiąt dziewięć znowu tysięcy. Nie wiem czy... Albo może ja uzbierałam. Może już tyle zbieram? Nie.
No!
To jest tylko dwa tysiące. Czyli się to mi się zalagowało i mam fajnie dużo. Mega.
G. Słuchajcie, po dwóch godzin... Ojej, słuchajcie, po godzinie zmagań w końcu mam dwieście tysięcy i wychodzę. Nie. No znowu ona przyszła. Daj mi spokój. Spokój. Daj mi spokój. I win. Super. W ogóle się nie cieszę, że masz I win. Zrobiłam to, ja się z wami żegnam. Pa, pa.